Z Ewangelii według świętego Łukasza. Po powrocie do domu zwołuje przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem moją zaginioną owcę. Zwołuje przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Te dwa zdania to wyjątki z dwóch kolejnych przypowieści Pana Jezusa. Przypowieści o zagubionej owcy i zagubionej drachmie. Każda z tych historii to historia tragiczna, jakiejś zguby, a jednocześnie każda z tych historii to opowieść z happy endem. Oto zguba się znalazła, a ten, kto zgubił, natychmiast przy, przygotowuje uroczystość, natychmiast zwołuje przyjaciół, sąsiadów po to, żeby się wspólnie cieszyć, radować tym, że ta zguba się odnalazła. Epicentrum czy szczytem tych dwóch przypowieści będzie kolejna opowieść z piętnastego rozdziału, opowieść o dwóch zagubionych synach, yy, która także kończy się ucztą, prawdziwym weselem. Można by sformułować taką ogólną zasadę, że każda porządna przypowieść Pana Jezusa kończy się imprezą, ale można by też wyciągnąć głęboki duchowy wniosek. Bóg każdą odnalezioną duszę, każdego z nas, gdy się odnajdziemy, tak bardzo celebruje, że przygotowywuje uroczystość w niebie. Uroczystość, która będzie trwała wieczność. Do zobaczenia jutro.